W dniach od szóstego do ósmego grudnia w Międzynarodowym Centrum Kongresowym odbywały się Śląskie Targi Książki, które już po raz piąty zgromadziły w Katowicach przedstawicieli najważniejszych wydawnictw w Polsce.
Od pierwszej edycji, te cztery lata temu, zobaczyliśmy od razu dużą frekwencję i zainteresowanie y, mieszkańców regionu. Myślę, że taka impreza była nam potrzebna. Od lat y, nasz region był troszeczkę traktowany y, na uboczu wydarzeń kulturalnych Polski. Myślę, że targi książki pokazują, że Ślązacy też chcą być e, współuczestnikiem, mówiąc tak jednym podmiotem, e, tego wszystkiego, co się dzieje w kraju. E, Podczas targów przecież mają okazję zapoznać się z nowościami wydawniczymi i poznać autorów, którzy coraz chętniej przyjeżdżają na właśnie targi, by promować swoje książki.
Targi książki są wyjątkowe. Przede wszystkim ta ich wyjątkowość polega na tym, że tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Najmłodsi, starsi i nawet ci najstarsi są zawsze znaleźć w stanie książkę, której autor przyciągnie, czy bohaterowie na kartach danej powieści, czy innej książki przyciągną i rozbudzą naszą wyobraźnię. To jest właśnie istotą targów książki, że ta ich wyjątkowość przyciąga, a my bardzo się cieszymy z tego sukcesu frekwencyjnego, że tak wiele osób korzysta z tej oferty, jaką są Śląskie Targi Książki. Ja wszystkich serdecznie zachęcam zawsze do wzięcia udziału w tej wyjątkowej, bym powiedział, prezentacji świata książki, bo jak książki potrafią być też piękne, jak potrafią być kolorowe, jak wyjątkowe, pokazują targi książki i można to dosłownie dotknąć i przy okazji nabyć książkę, która będzie tą książką, której poszukiwaliśmy.
Czytanie jest ważne jako taki moment, który nam skupia pewne, powiedzielibyśmy, procesy nerwowe. To jest coś, czego nie doceniamy czasami i to jest moment lektury. Lektura jest takim zbieraniem, również medytacją i czymś, co nas przygotowuje do innych wydarzeń. Lektura jest zawsze podróżą. Dzisiaj książki rzeczywiście te podróżnicze, powiedzielibyśmy, ale też te biograficzne, cieszą się największym wzięciem, cieszą się największą popularnością. Ja zapraszam do Biblioteki Śląskiej jako do miejsca, w którym są nie tylko wydarzenia związane z książką, ale też z komiksem, z tym, co dzieje się w sztuce wizualnie. Nie tylko litery.
Książki warto czytać. Książki edukują nas i ubogacają na każdym etapie naszego życia. I tak naprawdę jeśli e, nauczymy dzieci e, nawyku sięgania po książki już od wczesnych lat, e, to wyrosną nam mądrzy ludzie, którzy będą świadomi swoich wyborów, świadomi swoich decyzji i chcących łaknąć świata i go poznawać. Książki nas wspomagają w różnych sytuacjach życiowych. Z książek dowiadujemy się wartości, o wartościach życiowych. Są dla nas naprawdę drugim przyjacielem.
W trakcie inauguracji Śląskich Targów Książki wręczono także pamiątkowe medale Polskiego Towarzystwa Wydawców Książek.